Patrycja. Patrycja. No co, na mnie też się obraziłaś?
Odwal się. Klasa sztywniaków, piczek zasadniczek.
No rozchmurz się. Śmieszy cię to? No dobra, zwiększam dawkę, a to... No masz.
Dzięki.
Idziesz na północ czy na południe? Bo ja na północ.
To mogłaś iść razem z nimi.
Daj spokój. Jesteś nowa, to się chcieli popisać.
Gapią się na mnie jak na UFO.
Jesteś okej, ale wiesz, trochę ich dzisiaj zszokowałaś.
Czym?
Ta chusta, skóra, parę mocnych słów na fizie wystarczy.
Cholerne dupki, co nie widziały nic poza własną klatką schodową. Myślą, że jak człowiek nosi chustę, to jest po chemioterapii, tak?
Daj im trochę czasu, to się przyzwyczają.
Ja to zlewa, Marysia. To co? Wyskoczymy na piwko?
Nie przepadam za piwem, a poza tym mama na mnie czeka.
Ale tylko 15 minut. Wtankujemy piwko i spadamy. Nie pękaj o forsę, ja stawiam.
O forsę nie pękam, bo zarabiam.
Co?
Zarabiam, pomagam w barze. Słuchaj, to może innym razem, dobra? To nic, na razie. Cześć.
Hej. Marysia!
Tak?
W sobotę będzie u mnie impreza. Wpadniesz?
Nie wiem, czy będę mogła.
Postaraj się, będzie paru odlotowych kumpli ze starej budy.
Wiesz, mama nie chce mnie nigdzie puszczać.
A co ty masz za życie? Potrzebujesz trochę rozrywki, naprawdę żal mi cię.
Postaram się. Na razie, cześć.
Czekam!
Cześć.
Co tak długo?
Jak długo? Normalnie. Co się stało?
Nic.
Co jesteś taka nabuzowana?
Ja?
No, nie możesz mi powiedzieć?
Wydaje ci się.
Co tak sprzątasz?
Zawsze sprzątam tak samo.
Dzisiaj sprzątasz z pasją.
O co chodzi?
Czekam, żebyś się wyluzowała, bo chcę cię o coś prosić.
Mów.
Nie, no ty mów pierwsza. Co się stało?
Nasz bar idzie na przetarg. Zostajemy wszyscy bez pracy od teraz.
Kto go kupuje?
To już pewno jakiś facet, który ma 3 pizzerie.
A po co kupiłaś tyle ciastek? Co, Szymon przychodzi się oświadczyć?
Nie mam zamiaru wychodzić za mąż. Już na pewno nie za Szymona. Mam naradę z pracownikami. Musisz być. W końcu też jesteś moją pracownicą.
Weekendową. A propos, mamo, chcę iść w sobotę na imprezę.
Wykluczone.
Dlaczego?
Będziesz mi potrzebna.
O Jezu.
Wojtek oczywiście znowu się spóźni.
Kurde, zapomniałem powiedzieć.
To przez te ciastka.
Spóźni się albo w ogóle nie przyjdzie. Trafi mu się rozległy obiekt cielesny. No inaczej masuje się 50 kg niż zadbane 120.
Niestety, potwierdziło się. Od pierwszego lokal przejmuje nowy właściciel. Musicie rozejrzeć się za nową pracą.
Przepracowałyśmy tu 20 lat. Co za okropne czasy.
Wszystko kiedyś się kończy.
A może nowy właściciel nas zatrudni?
Co ty? Żeby u niego pracować, trzeba mieć 2-metrowe nogi, 20 lat i co najmniej 15 lat pracy w zawodzie.
Ewa, ale dlaczego ty nie kupisz tego baru?
Nie mam szans, nie mam pieniędzy.
No przynajmniej spróbuj.
Już za późno.
Wydłużają termin składania ofert, bo nie ma tłumu chętnych na tę ruderę za te pieniądze. Naprawdę, startuj do przetargu.
Łatwo wam mówić.
Pomożemy ci trochę to odremontować.
Staniemy za tobą murem, podżyrujemy ci kredyt.
Mamo, odwagi.
Ja?
No.
Miałam 17 lat, jak przyszłam tu do pracy jako pomoc kuchenna.
Przestań się nad sobą rozczulać.
Trzeba ruszyć do przetargu, zdobyć forsę. A kiedyś będą pisali, tu, na tej estradzie debiutował słynny Konstanty Kici Kici. Twój bar przejdzie do historii rock'n'rolla. Urodziłem się w Pieprzykowicach, ale umrę w Nowym Jorku.
Z głodu! Przestańcie. Dziękuję wam. Nie sądziłam, że tak zareagujecie. Pomyślę o tym, co mówiliście.
Kochamy cię! Jest! Zobaczysz, co tu wygramy to wszystko, Ewa! Brawo! Zobaczysz, co tu się będzie działo! Brawo!
Cześć, Szymon. Przepraszam, długo czekasz?
Nie, właśnie skończyłem.
Ten facet spod dziesiątki?
Tak. Otworzyłem i zaszyłem. Nie było nawet gdzie skalpelem się dotknąć.
Proszę, 50 tysięcy. Prosto z banku.
Nigdy w życiu nie pożyczałem pieniędzy. Nienawidzę tego.
Nie przejmuj się.
Tu jest umowa kupna mojego mieszkania. Wstawisz tu datę, gdyby mnie szlag trafił, będzie aktualna. Podpisz się tutaj.
No, Szymon, daj spokój. No. Znamy się tyle lat.
To jest za duża kwota. Musisz mieć jakieś zabezpieczenie. Słuchaj, ten facet, którego właśnie zaszyłem, jeszcze tydzień temu nawet nie wiedział, że coś go boli.
Jak chcesz.
Zwrócę ci forsę, podrzemy umowę. Dzięki za pomoc.
O Boże, nareszcie koniec tego piekielnego dyżuru. Pan doktor jedzie do domu?
Tak, należy mi się.
A mogę się z panem zabrać do miasta? Ja obiecuję. Nie będę gadać. Usiądę z tyłu i będzie cicho jak w grobie.
Przykro mi, Joasiu, ale muszę jeszcze załatwić coś po drodze.
Kobieta.
Nie ma sprawy.
Doktor jest dziś przy forsie, więc jedzie prosto do kobiety.
Do jutra, cześć wam.
Cześć.
Nie warto, Jasiu. Naprawdę nie warto. Słuchaj, ty ciągle jeszcze wierzysz, że wymyślisz coś, co go poruszy?
Przepraszam, że się spóźniłem, ale samochód mi nawalił. Pomóż mi.
Proszę chwileczkę poczekać. Mam właśnie ważną rozmowę w sprawie baru.
Rozumiem.
Nie bądź dzieckiem, to jest moje zawodowe być albo nie być.
Ale umówiłaś się ze mną. Wybebeszyłem pół silnika, żeby tu dojechać.
Ale ty jesteś egoistą. Mam rzucić wszystko, bo książę wszedł.
Proszę.
Skąd to masz?
Mogę umyć ręce? Nie będzie przeszkadzało?
Oczywiście.
Dziękuję.
Tak, już jestem. Mhm. Ja właśnie nie bardzo rozumiem. Akt własności gruntu jest oddzielony od aktu własności lokalu. Tak, no teraz rozumiem. Dziękuję panu bardzo. Mhm. Do widzenia, będę dzwoniła. Aha.
Ciągle te same perfumy? Czuję się, jakbyśmy mieli 20 lat mniej.
Znowu zaczynasz? Umówiliśmy się, że wyjeżdżasz i to jest koniec.
Przepraszam.
Po co wracaliście? Placówka dyplomatyczna to idealne miejsce dla was, zwłaszcza dla mojej siostry.
Kraj, w którym 98% ludności nie umie ani czytać, ani pisać, nie był wystarczająco kiepskim miejscem zesłania. Na szczęście mnie odwołano.
Nieważne, ale nie próbuj zaczynać wszystkiego od nowa.
Dlaczego ja się dopiero teraz dowiaduję, że masz zamiar uczestniczyć w przetargu? Mam nadzieję, że nie jest jeszcze za późno.
A kiedy mieliśmy porozmawiać? Najpierw przestawiałeś się z klimatu afrykańskiego na europejski.
No wiesz, do tej pory boli mnie głowa.
A potem przygnębiała cię wrocławska pogoda i niskie ciśnienie.
Ty to masz szczęście. Wiesz, że ta pani prezes, która zajmuje się twoim przetargiem, jest moją klientką? Ile potrzebujesz pieniędzy?
Dostałam od Szymona.
Od Szymona? Ile?
To tajemnica.
Ode mnie dostaniesz 5 razy ta tajemnica.
Nie chcę. Nie potrzebuję.
Wiem, że potrzebujesz. Poza tym to jest uczciwa, rodzinna pomoc. Tylko się nie pochwal swojej siostrze. Wypiszę ci czek. Żaden sanitariusz ze mną nie wygra.
Szymon jest lekarzem.
Wiem, wiem, żartowałem. No dobrze. Z jaką kwotą wchodzi pan do interesu, doktorze?
Powiedzmy z kwotą X.
To powiedzmy, że daje 5 razy tyle. Dodaje pan coś?
Ja, proszę pana, wykładam monetę, o której wartości, jak widzę, pan nie ma pojęcia.
Wiem, wiem. Zwycięża pan siłą swojego uroku osobistego, tak?
Przepraszam, ja nie muszę brać udziału w tych żenujących scenach. Sanitariusz zostawia cię z panem mecenasem.
Szymek to jest mąż mojej siostry. On się zawsze tak wygłupia.
Z taką sumką to pan doktor się wygłupił.
Doktorze? Niespodzianka. Proszę zamknąć oczy. Tylko nie oszukujemy. Nie oszukujemy. Już!
<laughs> Co to jest?
Jak to co? Gołota. O kurczę.
Skąd to masz?
A mam. I bilet na mecz też. Zdobyłam dla pana. Co nieco o panu wiem.
Ale Joasiu, przecież te bilety są cholernie drogie.
Ale to nie ja, to pacjenci. Zrobili składkę na prezent dla pana.
Mój kumpel z klubu. Jak trenowałem, to mnie podglądał. Takie były czasy.
Nie. Naprawdę? <laughs> To miałam świetny pomysł. <laughs> Ciekawe, czy pana pamięta.
Nie wiem. Niektórym sława tak paraliżuje pamięć, że nawet własnej rodziny nie poznają.
Tak, a jakbyś zadzwonił... Znaczy, jakby pan zadzwonił, to nawet nie poprosiliby go do telefonu.
Nawet nie będę próbował. Dziękuję.
Proszę.
Mamo, jakie ja miałam świadectwo?
Co?
Przypomnij mi, jakie ja miałam świadectwo.
Bardzo dobre.
No właśnie. A jestem grzeczną dziewczynką. Odpowiedz tak albo nie, bez żadnych ale.
Z zastrzeżeniami tak.
A w sobotę posprzątałam bez poprawek.
Poprawiałam lustro. Powiedz od razu, czego chcesz.
Chcę iść na imprezę.
Znowu to samo.
Do kogo?
Do Patrycji. Nie znasz jej, to nowa koleżanka z naszej klasy.
Nie zgadzam się.
Mamo. Dlaczego?
No dopiero zaczął się rok szkolny, a wy już imprezujecie. Z jakiej to okazji?
Z bardzo ważnej okazji, to 18. urodziny Patrycji. Słuchaj, to jest taka świetna dziewczyna, ma styl, charakter, jest taka czadowa, wiesz, ma zaczep.
A z kim chcesz iść?
Sama.
Aj, robię błąd, że cię puszczam. Ale myślę, że mi to wybaczysz.
Mhm.
To jest wszystko z miłości.
Mamo, mam do ciebie jeszcze jedną prośbę. Jestem już prawie dorosła i czy nie mogłabyś się mną troszkę mniej interesować, a brak czasu i zainteresowania wynagradzać mi forsą?
Od teraz?
Nie, teraz lecę na angielski.
Sandra!
Dzień dobry.
Jak ty wypiękniałaś! Już dawno wróciliście, a ty dopiero dzisiaj się pokazujesz?
Dzwoniłam kilka razy, ale nigdy ciebie nie było.
Nie siedzę cały dzień w domu, przecież wiesz, że pracuję.
Mój mąż miał więcej szczęścia.
Proszę, wejdź. Rzeczywiście Robert zatelefonował i zameldował, że wróciliście na dłużej. Mówił, że znów otwiera praktykę adwokacką. Uratowałam jeszcze placek z jabłkami.
On nie tylko dzwonił. On tutaj był. Wszystko wraca w stare kolejny.
Bzdury, jesteś obłąkana zazdrością. Nie było go tutaj. Proszę.
Kłamiesz. Do cholery znowu kłamiesz.
Proszę. Oszalałaś!
Nie pozwolę, żeby taki idiota, taki nikt, takie zero mnie oszukiwał, rozumiesz? Nie pozwolę!
Przepraszam, nie zostawiłem futerału od gitary? O, jest. No, jakiś mały wypadek.
Chodź, piękny Marcello, zabieram cię ze sobą.
Mam na imię Kostek. Konstanty, jak Gałczyński. Spieszę się na wykład.
Nic mnie to nie obchodzi.
Cześć.
Ja te wszystkie papiery przygotuję, a pani tylko podpisze.
Proszę zrozumieć, Ewa pierwszy raz przystępuje do takiego przetargu.
Następnym razem.
Przygotujemy taką ofertę, że nie będzie następnego razu.
A kto będzie wybierał te oferty?
Ja. No i pan prezes oczywiście.
A właśnie, jak można dotrzeć do prezesa?
Nie trzeba. Mój dług wdzięczności wobec pana mecenasa. Ja stanę na głowie.
No ja chyba będę musiał stanąć na rzęsach dla pani.
Dzień dobry. Ewuniu, mam coś dla ciebie. Zobacz, czy ci się podoba.
Piękne.
To prezent ode mnie. Przepraszam. Kupiłam serwis na 24 osoby. Jak chcesz, to Kostek zawiezie ci go do domu.
Nie do domu. To będzie początek mojej wspaniałej restauracji.
Proszę bardzo. Na szczęście.
Dziękuję.
Nie, Basiu, te lata tutaj to jakiś koszmarny sen o biedzie i charówie. Zmarnowałam młodość między tymi obgryzionymi laminatami, odrapanymi lamperiami i garami śmierdzącymi kapustą.
Nie było tak źle. Człowiek się przynajmniej nie martwił o jutro.
Wywalę to wszystko na śmietnik. Poprzebijam ściany, zatrudnię najlepszego architekta.
Tylko skąd na to wszystko brać?
Jak dwóch facetów ze sobą walczy, to nie żałują forsy. A ja już nie będę niewinną panienką. Mam pieniądze. A jak mi zabraknie, to pożyczę. Tu będzie pięknie. Będzie jak w arabskim pałacu, w szwajcarskim banku albo jak w paryskim burdelu. Nigdy już nie będę biedna. Choćbym miała paść trupem.
Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.